Siema, siema widzowie. Tutaj wracam, nie wiem na ile, ale zaczynamy od pierwszego odcinka Spidermana Miles Moralesa. No i możecie zostawić łapkę w górę, w dół, zależy jak wam film będzie się podobał. No i odcinki raczej będą w poniedziałek, w środę i piątek. Tak będą odcinki o godzinie około 17. Jak na razie, bo jest teraz przerwa świąteczna. Po przerwie świątecznej mogą być trochę później. 18 albo 19. Myślę, o, a teraz Miles Morales sobie idzie. Tam sobie Miles Morales idzie. O, teraz pomoże pięknie.
Gracias, chico.
Nie ma sprawy.
No.
O, ale odjazd.
Ale on już musiał coś zobaczyć. Zobaczył mural, gdzie jest Spider-Man zwykły.
Pomogę.
Ej, dzięki.
Spoko. Ej, a dodasz tego nowego Spidermana?
Uwaga.
Młodego? No, może. Ale ten pierwszy naprawdę rządzi.
Ta, no tak. Ej, czy sklep Teo gdzieś tu jest?
Ta, jasno-żółty znak, niedaleko. Nie miniesz.
Dzięki.
O.
Świetna robota tak w ogóle. Ale może zostaw miejsce dla nowego.
Nie no, ten Miles Morales to...
W razie czego.
Ten Miles Morales to... Nie widzi.
Kurde, konwój.
Konwój. Rusza. Jakie wdzianko. Piękne. Dobra.
Do dzieła! Hej, Pete!
Pięknie.
Lecę do ciebie! Przegapiłem konwój?
Jeszcze nie. Wciąż zabezpieczają więźniów.
To musi być świetne uczucie!
O, dobra, zabezpieczają, więc
Patrzeć, jak te zbiry wracają do tratwy!
Pewnie. Tratwa jest szpetna, ale bezpieczna.
łatwo.
Jeśli naprawili wady związane z pewną ośmiornicą.
Miejmy nadzieję. Dobra, już blisko. Zaraz będę.
Miejmy nadzieję.
Dam znać, że się spóźnię.
Dokładnie.
Miles, Ketal, masz listę zakupów?
Hej, mamo! Tak, tylko w sklepie skończyło się mleko kokosowe.
Ale oszust.
Sprawdzę gdzieś w centrum.
O, dziękuję. Tylko nie w Midtown. Przez ten konwój zrobiły się tam straszne korki.
A, no tak, racja. To lecę, mamo! Rany! Jak Pete radzi sobie z podwójną tożsamością? Ten stres mnie wykończy!
Ta.
Święto świateł niedługo.
Ciekawe. Akurat. Kurde, miałem kiedyś Spidermana Marvela. Też bym mógł go nagrać.
Dobra, spoko. Pomagam Spidermanowi chronić wielki konwój więzienny.
Ale nie.
Dam radę.
Stwierdziłem, bo ogólnie widzowie, pewnie nie każdy z was wie, stworzyłem takie konto, gdzie Spidermana nagrywałem właśnie tego, no ale przez to, że w jednym dniu się pomyliłem i źle wstawiłem odcinek,
Wdech, wydech. Pete! Jesteś?
Właśnie kończę kawusie.
<laughs> to stwierdziłem, że
Jak ty niby pijesz?
nie, że usuwam, bo pomyłka była, no i nie chcę więcej takich pomyłek, no i stwierdziłem, że skończę ten, no i na ten teraz będę nagrywał po
Bardzo, bardzo ostrożnie. Dobra, jazda.
Lecimy do celu z ciężkim ładunkiem.
prostu ciągle, zawsze.
Dobra, przyjąłem, widzimy cię stąd.
To coś naprawdę ważnego.
No jasne. W zeszłym roku z tratwy uciekły setki bandytów.
No teraz będę nagrywał tutaj Spidermana Miles Moralesa.
Pora ich wsadzić z powrotem. Policja nie będzie ryzykować. A zwłaszcza nie z naszym gościem honorowym.
Mamy mocne zakłócenia.
To jeden z tych, którzy pomogli Doc Ockowi?
Chyba tak. Może Vulture, może Skorpion, może ktoś większy?
O!
Okej, mamy problem.
Czekaj, inaczej, co to są ustawienia?
Poczekaj, Miles, ja się tym...
Zajmę się tym, Pete, spoko.
Ja no tam akurat efekty dźwiękowe to można.
Miles, nie!
Trzyma się!
Zbaczacie z kursu.
Miles!
Szarpie nami ładunek.
Dajcie kurs 2, 3, 6.
Pogon lata jak chce. Zderzymy się! Heli 2, spadamy!
Heli 2 właśnie spada.
O kurde. To nieźle.
Heli 2 na ziemi. Brak ofiar. Ładunek zniszczony.
Niedługo dotrze pomoc. Nic wam nie będzie.
Pete, przepraszam, nie chciałem.
W porządku, damy radę. Tylko się pośpieszmy, nim to się stanie.
Witajcie, małe pajączki.
Rhino?
Co jest grane?
O wow.
Miles, zajmę się Rhino, ale ty musisz zatrzymać zbiegów!
Dobra, zatrzymać. Robi się.
Jup.
Pete już nigdy nie zabierze mnie na taką misję.
Bohaterska robota z tym śmigłowcem! Dzieciaku!
Ludzie, może zrobimy sobie przerwę? Obgadamy to! Proszę? Nie? No dobra.
Jak tam sytuacja?
No kurde, ale Rhino zaskoczył.
Prawie gotowe. Niemal prawie gotowe.
Unik.
Nie mogę zawieść Pete'a. Muszę opanować ten chaos.
No. No, ty dzbanie.
Wow, ale łapa!
Tył, jak nie powiem kto.
Grasz w baseball? Serio, mógłbyś rzucać w lidze! Nowa kariera stoi przed tobą otworem!
On to robi z taką łatwością.
Jak ulice, Spidermanie?
Szczerze? Trochę się boję.
Święta w Nowym Jorku! Kocham to miasto!
Nigdy nie widziałem gościa z tak bliska. Niezły jest!
A, dzieło sztuki z niego!
Tak bym go nie nazwał.
Aleksiej, ulubiona świąteczna piosenka! Do 60. Kapitalnie! Moja!
O kurde, ale unik.
Wow! No, wow!
Kolejny załatwiony.
Jazda! Musimy stąd uciec! Miles! Przydałaby mi się pomoc! Możesz? Świąteczny nastrój jest zbyt bojowy, Aleksiej!
Ale kiedyś był Spider-Man na moim kanale. Dobrze pamiętam, tylko że właśnie Marvel, a teraz już tego Marvela nie ma, więc tak to bym zrobił jeszcze serię z Marvela, a tak to
Chcesz coś na wynos?
O kurna!
No to nieźle.
będzie seria z Miles Moralesa i jakieś inne gry.
O, hej, sorki, wesołych świąt! Pete, jak nam idzie w skali od 1 do 10?
10 za widowisko i 1 za minimalizowanie zniszczeń. Już widzę jutrzejsze nagłówki w Bugle.
Jeśli skończy się na złych nagłówkach, to będziemy mieć szczęście. O, szlak, szlak, zimowy bal! Pete, niedobrze to wszystko wygląda.
Ach, złe podejście. Powstrzymamy go, jeśli będziemy działać razem. A właśnie, Mógłbyś mi tu trochę pomóc?
Tak, pewnie. Lecę. Okej, Pete! Zajmę się tym!
Przejmij to, kowboju!
O, czekaj, nie to!
Trzymaj się, mały pajączku!
Spidermanie!
Mały pajączku.
Potrzebuję pomocy!
Bardzo mały.
I pokrzyk! Drobiazg!
Masz jakieś mniej destrukcyjne hobby?
Wędkowanie na wołdze!
To brzmi miło.
Panowanie nad życiem i śmiercią mnie kręci!
Dziecko! To już mniej! Dobra.
Dziękuję.
Spoko! Nie strasz dzieci!
Miles poddenerwowany, nie strasz dzieci.
Wiesz, że rujnujesz ludziom święta, prawda?
Ojciec.
Przez ostatnie 6 lat spędzałem święta za kratami. I tym razem chcę się zabawić!
To wariat! Zbyt słabe. To wariat gorszego sortu! Zbyt łatwe. Może to jest O!
Hej, Jonah, łapnie ci w tym!
Bardzo świąteczny!
Wariat! Nieudolny! Zdradziecki! Stuknięty! Wariat! Dziarek był tu! Tak! Tu!
I cały J. Jonah Jameson.
Mijo Dondetta, już późno.
Hej, mamo! Tak, mleko kokosowe. Dalej szukam. Trochę się tu dzieje.
Czy ty biegniesz?
Tak, wybacz. Chcę zdążyć na pociąg.
Hej, nie kłam.
Biegniesz.
Bierz mleko i wracaj do domu.
Jaki oszust.
Tak, mamo. Kocham cię.
Ja ciebie też.
Teraz albo nigdy! Zatrzymajmy go!
Zaraz będę.
Musimy go zatrzymać!
O.
Szybko!
Tak, tak, co robimy?
Teraz się zabawimy!
O, niedobrze, bardzo niedobrze!
O, wow.
Pete, w porządku? Nie. O nie, nie, nie!
W porządku! Mam go! Będę u ciebie! Przygotuj się!
Dobra. Ta. To może mi chwilę zająć.
Rakieta? Rakieta. Nie.
Wskazówka dla policji! Konwoje więzienne bez wyrzutni rakiet! Może w ogóle odpuśćcie rakiety?
Tyle cię stać, ale
Nie.
Okej, to było niezłe.
Spadaj stąd, Spidermanie! Nie pogarszaj sprawy!
Próbuję wam tylko pomóc!
Kupić ogień na platformie!
Jest ich więcej!
Trafisz, świrze!
Pete, robi się tu groźnie! Policja i zbiegowie do siebie strzelają!
Pomóż policji! Dam sobie radę! Jeszcze trochę!
Pete na mnie liczy! Muszę ich powstrzymać!
Co za
Nie odpuszczę dopóki... Są na całym moście!
O wow.
Pete nie przegra! To nie w jego stylu!
Dobra. Jak nie pajęczy atak, ale byłem przez chwilę cicho. Ale po prostu to jest takie skupienie. Powiem wam. Dobra, piękny pajęczy atak.
Pete! Pete! Trzymaj się! Lecę, lecę! Spidermanie, żyjesz?
O kurde.
Pete! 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 Obudź się! Obudź się, stary! No obudź się!
Ten Spider-Man jest popsuty. Chciałbym go wymienić na nowego. A, może być ten.
O kurde.
Miles! Uciekaj stąd!
Gościu. Weź! Zjeżdżaj!
Mi. O. O kurde.
Co to było?
No nieźle.
Okej.
Jak to w ogóle robię? Elektrocyty? Indukcja elektromagnetyczna?
Ty żyjesz, a twój mentor płonę. Niespodziewane.
A ty używasz dłuższych słów niż giń i zniszczę. Bardzo niespodziewane. Nie będziesz już wszystkim dojadał, Aleksiej.
Ale pięknie. Załatwiamy go.
Nie pozwolę ci skrzywdzić nikogo więcej.
Bardzo się cieszę, że próbujesz, pajączku.
Zostaw mój...
Ale dostał. Ała, ała. Ała.
Złaź ze mnie! Jesteś godnym przeciwnikiem, pająk.
Jak on mnie trafił? Ale skam.
Pochlebstwami się nie wywiniesz, Aleksiej. Wiesz co? W przyszłości odsiecz swoje. Żadnych ucieczek, proszę.
Nie zatrzymasz mnie!
Nie obchodzi cię, że zniszczyłeś pół miasta?
To nieźle.
Wiesz co? To gonienie cię po mieście przypominało ciuciu... Jak to szło? Ciuciu babkę.
Ciuciu babkę? Nie.
Ale pięknie. Co, już go pokonałem? Nie. O kurde.
Żyjesz?
Chyba. Nie jest jeszcze pewny, czy żyje.
Ludzie? Wow. Wow. <laughs> Wow.
O.
Simon Krieger, szef działu badań w Roxxon Energia.
Simon Krieger.
Miło was poznać.
I ciebie. Wybacz, chyba trochę naśmieciliśmy.
Skąd? Właściwie nam pomogliście. My właśnie to kupiliśmy. Była w planach rozbiórka pod nowy budynek, ale nas wyprzedziliście. Chciałem podziękować. Wam obu. Pokonać Rhino? Solo? Będą z ciebie ludzie.
Dzięki, ale wciąż jest niebezpieczny.
A zaraz dostanie go policja. Zwykle mi się wydaje, że super żołnierze to przesada, ale później okazują się jak znalazł.
Dobra.
O, muszę lecieć. Hej, a było naprawdę miło. <laughs> Świetlana przyszłość. Halo.
Ma rację. Zmykajmy. Niech policja się tym zajmie.
Tak.
Ta, okej.
Dobra.
Bioelektryczność. Wow. No, przyznaję, trochę zazdroszczę.
Ej, słuchaj, na pewno byś mnie rozłożył.
Trochę zazdroszczę.
Może jakieś testy jutro?
O wow.
Przeanalizujemy napięcie?
A, stary, ta, sorki. Właśnie miałem powiedzieć, bo na parę tygodni zawijam się stąd.
To jakiś żart, którego nie czaję?
Nie, MJ wyjeżdża na zlecenie Bugle, no i chcę, żebym był jej fotografem. Taki wiesz, no, pracowity urlop.
O, stary. Ja miałbym zacząć działać solo? Koncertowo dzisiaj schrzaniłem z helikopterem.
A potem koncertowo dałeś czadu. Już byłoby po mnie, Miles.
Miałem szczęście.
Hej, 8 lat to robiłem bez żadnego wsparcia. I możesz mi wierzyć, że nawalałem bardzo często. Ale tak się uczymy.
Co to jest?
Świąteczny prezent. Ale wcześniej musisz złożyć przysięgę.
A, okej.
Przysięgnij, że zrobisz wszystko, by chronić to miasto.
Przysięgam.
Koniec.
Okej, okej.
To prawdziwa przysięga.
No jasne. Przecież tego nie wymyśliłem. Widzimy się później, Spidermanie. Jedyny pająku w mieście.
Będę tu jedynym Spidermanem. Będę tu jedynym Spidermanem. Tylko nie nawalić.
Chłopcy sobie już powtórza. Powtarza. Powtórza. Boże! A idź to z tym. Dobra. No to na tym chyba zakończymy ten odcinek. Może jeszcze zobaczę te drzewko umiejętności. O, tutaj mogę. Mogę tu? Mogę tu.
Hej, Ganki!
Stary! Co? Rhino?
<laughs> No tak. Gdzie jesteś? Dostałeś się do mieszkania?
Ta, twoja mama mnie wpuściła. Porozrzucałem już wszędzie swoje rzeczy i postanowiłem się przewietrzyć w parku.
O, super! Zajrzyj w okolice amfiteatru! Muszę ci coś pokazać!
To coś Spidermanowego? Nie mów, że masz kawałek rogu Rhino! Widziałem zdjęcia z tej walki, totalny chaos.
Ha, zdecydowanie coś Spidermanowego. I to lepsze niż róg.
Uuu, budujesz napięcie. Zaraz będę.
Dobra, to będzie koniec tego odcinka. Spider-Man tak pięknie się do was odwrócił, więc... Nie wiem.